Witam Was prawie że wieczorową porą, a właściwie to prawie nocną. Dzisiaj jest dalej jeszcze 6 grudnia. Robiłam przedtem uszka, troszkę sobie odpoczęłam po obiadku. Kimonko, znaczy dżemka mała, ale troszkę odpoczęły mi plecy. I robię teraz te pierożki ruskie. Bo mi zostało ciasta, farsz mam zrobiony. To teraz zrobimy troszeczkę, ile mi tam wyjdzie tych ruskich. No tamte pierożki, co robiłam z kapustą i grzybami i uszka, podgotowałam, zmieszałam z olejem, tak jak Wam przedtem mówiłam. Tak wymieszałam, żeby się obkleiły i na razie się studzą na balkonie. Potem je przyniosę, włożę do woreczków i do zamrożenia. No. A teraz troszkę zrobimy tego, żeby farsz wyrobić. A jak mi zostanie farszu, to najwyżej jutro coś zrobię do obiadu z tym farszem ruskim. Powinno być dobre. Nie jest na słodko, mąż nie lubi za bardzo na słodko, to akurat będzie tak. Zobaczymy, ile mi wyjdzie. Na razie to zrobiłam z tego ciasta 60 tych uszek, ale dosyć dużych. W tym roku zrobiłam większe te uszka niż w zeszłym roku. 20 mi wyszło takich pierożków też z kapustą i grzybami. No i zobaczymy, ile nam tu wyjdzie z tych ruskich. Tu mam jeszcze jedno, troszkę odpoczęło, to było w lodówce. Te ciasto troszkę ciężej się teraz rozwałkowało, bo to było zimne, ale nie będzie źle. Zobaczymy, ile nam z tego tutaj wyjdzie tych kółek. O, tu mi się pomieszało 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Jeszcze raz. 2, 4, 6, 8, 8, 12, 13, 14, 15. To tak 16, 17. No. I tam też tak powinno być. 17, jeszcze z tych to tak będzie 20 wyjdzie na jedną tą, to tak z 40 może wyjdzie tych pierożków. To nie ma źle. Nie ma źle. Zaraz będę nadziewać je. I tak, zrobiłam sobie herbatkę, bo przedtem sobie zrobiłam kawkę w tamtym kubku, co dostałam od Mikołaja. Przecież dzisiaj Mikołaja, to powinien być kubek mikołajkowy, nie? No.
Nie widzę się teraz w tym aparacie, bo jak chcę, żeby mieć z lampą tą błyskową, to mam odwróconą tą komórkę, że nie widzę się tam. Ale chyba źle nie będzie. Nie podaję tutaj przepisu konkretnego, bo przepisów jest tyle w internecie, to nie o to chodzi. Zapisałam sobie tylko, że na te ciasto proporcje to miałam 1,5 kilo mąki, dwa żółtka, jedno jajko całe, dwie łopateczki, takie jak łyżki, dwie łyżeczki soli i trzy szklanki wody i 3 łyżki oleju. Tak. No i nawet dość dobrze mi wyszło to ciasto, takie fajne jest. No. To sobie tutaj damy, żeby nie ten. I tak. Ja sobie to tak robię. Tu mam szklaneczkę, troszkę wody, żeby mi się to, no, powciskamy. Tak, nie dowierzam, to ja zawsze sobie jeszcze tutaj sklejam. No i tak. I będzie do odłożenia. No i tak będą wszystkie. Na razie przerwę, potem Wam pokażę. No, jestem. Zrobiłam już te pierogi. To mamy tu i tu. Już mamy 50 pierogów mi wyszło, 51 dokładnie. A teraz przyniosłam z balkonu te. Już są zimne, bo tam mrozik jest. One fajnie zmarzły. I teraz je dam do woreczków. Gdzieś były te woreczki, gdzie one znowu są? Nie wiem, czy... No i pochowam to do woreczków. Poporcjuję. To nie ten woreczek. Taki miałam fajne do mrożenia i nie wiem, gdzie je zaś posiałam. Muszę je znaleźć. Gdzie ja je znowu włożyłam. Co jest? To nie. W każdym razie sobie poporcjuję po tyle, ile trzeba. Ile tam będę chciała. Na Wigilię. I na kiedy indziej. Tutaj się jeden tutaj nie wyszedł, pęknął. Próba. Dobre.
Bardzo dobra. Wodę już postawiłam na te pierogi, które są za mną. Bo trzeba je obgotować, nie? No i to tak. Ja zawsze robię na oko. To moja mama mówiła, że na oko to jeden umarł, nie? No. Tego farszu robię zawsze na oko. Bo ciasto to sobie już zrobiłam tak, jak sobie napisałam w zeszłym roku. I nawet dobre jest to ciasto. Przepraszam. Gdzie ja posiałam te worki? O, są. Do mrożonek, fajne takie. No i to sobie popakujemy. I będzie. Tak. Na Wigilię z 30. 30. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, oj, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 23, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Tym razem to te uszka są takie wielkie, że to nie są uszka, tylko uszy. Tak? Tam mi farszu zostało jeszcze z tych ruskich. To jutro zrobię parę tych takich naleśników razem z tym farszem. Powinno być dobre. Jeszcze tak nie robiłam, ale słyszałam, że tak robią. Tak, i teraz sobie to tutaj tak zrobimy. Potem karteczka przyjdzie na to. O. I w ten sposób sobie pakuję to. I do zamrażarki. I na święta już potem jest. Nie trzeba we Wigilię się bawić jeszcze z pierogami. No i to tak. Jest już późno, ale mi się teraz fajnie robi, bo się przedtem troszkę zdrzemnęłam po obiadku. Filmiki oglądałam i się zdrzemnęłam. No i teraz mam znowu siłę. Dobra, to na razie kończę. To bajo, do jutra.